Wow. Shit. Batcave. Chyba nigdy nie widziałem tylu nietoperzy w jednym miejscu. Nie wiem, chyba ze sto ich tu jest. Mam nadzieję, że żaden mi się nie wkręci we włosy. Wlazłem do jakiejś jaskini. Oh shit. Co to jest? Jakaś barykada. Oh fuck. Jaskinia za klasztorem buddyjskim, który został jakby wyryty w skale. Darmowa, można sobie wejść. Tylko trochę trzeba się poprzeciskać. Na przykład takim korytarzem. Ale macica Matki Ziemi. Nie będę tam właził, bo się cały ubrudzę. <clears throat> Zobaczcie, jakaś stara drabina. Jest i wyjście. Tutaj jakiś mnich zamienił się chyba w kamień. Zobaczcie na tą strukturę. Jaki osad niesamowity, skapujący przez wieki, wieki wieczności. To chyba jest wszystko w budowie. Tutaj jakiś loka- lokalny mnich, master. Master tego przybytku. Różne formy Buddów. Budda ze smokami. W Indiach jest za to przedstawiany z wężami albo Wisznu. Więc na, na razie dość surowo tu jest. I tutaj taki wielki, siedzący.
Dobra, to taki szorcik. Trzymajcie się. Buziaki, elo. Znalazłem miejsce w pobocznej jaskini, z którego jakbym wpadł pionowo w dół, to bym się już nie wydostał i nikt nie usłyszałby moich krzyków. Patrzcie, jaka jama. Masakra. <laughs> I teraz się poślizgnąć. Czekajcie, pokażę wam, jak to wygląda. Tu jest wyjście z jaskini. A tutaj na samym końcu jest ten właśnie korytarz. Tam. Shit, tu jest tak niebezpiecznie. Można byłoby się poślizgnąć na tym piachu i się dosłownie tam sturlać. Tylko nie wiadomo, czy nogami w dół lepiej, czy głową w dół. Więc taka... Po takich jaskiniach sobie łażę. One są całkowicie puste. Darmowe, dostępne. To jest przy takim kompleksie świątynnym, który też jest pusty. Ale widzicie, na przykład jest taka drabinka, po której sobie wszedłem. Więc ktoś tu chodzi. Być może miejscowi mnisi. Mnisi kapucyni. Wszystko otoczone taką zajebistą dżunglą. I zobaczcie, nawet jest jakiś sznurek. Więc tak to wygląda. Mi się mega podoba. Zajebioza. Elo. Znalazłem jakąś starą chatkę medytacyjną. Tego typu klimaty. O kurde! To jest w ogóle indyjski guru Ramana Maharishi. Co on tu robi? To jacyś lokalni mnisi. Tajscy. Ten jest niezły. Wygląda jak z jakiegoś Mortal Kombat. Albo z Tekkena, jakiś mistrz. Moskitiera. Zobaczcie, jakaś taka poduszka do medytowania. Co to jest? Oh my god. Coś mi to przypomina. Bardzo żylastego. Ogólnie nikogo tu nie ma. There's something wrong with this town.
There's something wrong with this toilet. To już dawno nieużywane jest. No. Bardzo ciekawe miejsce. Do zobaczenia. Elo. Postanowiłem nagrać dla was jeszcze jednego shorta z kolejnej jaskini, która jest za takim klasztorem buddyjskim. Oh shit. Jest tu mnóstwo nietoperzy i zero ludzi. I pokażę wam fajne rzeczy tutaj. Zobaczcie, tutaj znalazłem taką figurkę jeźdźca na koniu, mega stara. Normalnie znajdźka. Tam jest zejście jeszcze głębiej, ale tego nie widać. Na kolejny raz wezmę drugą latarkę, czołówkę. A Jezu, coś mi gryzie. Śmierdzi tutaj gównem nietoperzy. Zobaczcie, takie struktury jakby z osadu. Cały czas mokre. Cały czas woda skapuje. I ten osad się osadza. Jezu, ale jest w chuj ślisko na tym błocie. I wszędzie są takie dziury, nie? Zobaczcie. O, ale tego gówna tu lata. Ale coś mnisi tutaj postawili takie naczynia. Chyba na kadzidła. Jest dużo popiołu. Z chińskiej porcelany. Fajna miejscowa. No, widzicie? O, bat sobie leci. I kwiczy. Tfu! Jezu, jak się wystraszyłem. Ja pierdolę, to jakieś krzesło. Zobaczcie. Krzesło strażnika. I zobaczcie ten dzwon. The bell.
Ołtarzyk. Już dawno nikt tu kadzideł nie pali. Patrzcie. Kurde, tego nie widać za dobrze. Siedzi taki jadeitowy Budda tutaj. Jadeit Buddha. O fuck. Dzwon mi się najbardziej podoba do tej pory, a najbardziej przeraża mnie krzesło. O Jezu, sorry za tego zooma. Co to jest, kurwa? Jakie to jest przeżarte. Czysty tężec szmata do podłogi. Tężec szmata. Zobaczcie tutaj na początku tej jaskini jest Budda. Kwiaty, woda dla duchów. Kwiaty, kwiaty. Jadeitowy Budda. Skrzynka na donacje. I tutaj też jadeitowy Budda. I tu coś jest napisane, jakaś sutra. Kasa, nie będę zabierał, bo jeszcze coś mnie przeklnie. I tam jest na końcu wyjście z jaskini, do którego pójdziemy. Już nie będę tego filmu ciął na kawałki, bo mi się nie chce. Nagram to wszystko w jednej części. Zresztą i tak potrzebuję światła. Ogólnie śmierdzi tu. Gównem nietoperzy. Jak kiedyś będziecie w takiej jaskini, to zrozumiecie od razu, co to za smród. I jest ślisko. Tutaj ktoś palił ognisko? Dziwne rzeczy. Dziwne dzieje. Zobaczcie, jaki most. Shit. Normalnie penumbra. To jest most nad rzeką. Cały czas obłażą mnie jakieś dziwne robale. To jest taka rzeczka. Nie widać jej niestety.
Ogólnie to miejsce jest w miarę ukryte. Krząta się tutaj dwóch mnichów. Ale w jaskini nie ma nikogo. Może słyszycie tą wodę. Zobaczcie, kolejny diabelski most. Czuję się śledzony i obserwowany. O! O fuck, prawie skręciłem kostkę, ja pierdolę. Tak właśnie myślałem, że jakbym na przykład telefon zgubił albo padłaby mi bateria, to jest tak ciemno, że nie wyszedłbym stąd, po prostu bym się poślizgnął, spadł na sam dół tej jaskini i to byłby koniec Zagrajmera. Ale na szczęście, na szczęście to nie mój koniec. Udało się wyjść z jaskini. Dziwne ptaki tutaj ćwierczą. Chyba tu mieszkają. Zobaczcie, jaki samuraj. Zajebisty mnich. O fuck. Jaka tu jest glinka niesamowita. Dobra, słuchajcie, przeżyłem. Jak się podobało, taki szorcik, kciuczek poproszę. I komentarz od was. Dzięki, pozdrawiam serdecznie z Tajlandii. <clears throat> Wraz z dziadkiem mnichem. Pozdrawiamy. Taka to miejscowa. No. Dobra, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye bye.